Szanowni Państwo, Prawo i Sprawiedliwość właśnie podwyższa 500+ do 800+. Ta zmiana będzie kosztować budżet, a więc wszystkich Polaków w podatkach, bo budżet ma pieniądze z podatków, kolejne 25 miliardów złotych. W sumie program rocznie będzie kosztował nas 65 miliardów złotych, czyli uwaga, ponad 10% budżetu państwa. Jeśli mówimy o budżecie państwa, no to zwróćmy uwagę, że oczywiście równolegle rośnie zadłużenie budżetowe, zarówno to oficjalnie wykazane w rozliczeniu budżetowym, jak i to ukryte tak zwaną kreatywną księgowością poprzez przesuwanie niektórych wydatków państwa poza budżet zupełnie niezgodnie z naszym systemem prawnym. I uwaga, obsługa tego zadłużenia według danych przekazywanych przez rząd Morawieckiego do Unii Europejskiej, a ukrywanych do tej pory przed Polakami, właśnie ją ujawniamy, obsługa tego zadłużenia, więc odsetki od tego zadłużenia, które mamy przez rządy, które rządzą nami od dekad, kosztuje nas 100 miliardów złotych rocznie. 100 miliardów złotych rocznie same odsetki od długu, za które finansujemy tą szaleńczą politykę rządu. 100 miliardów złotych to, proszę Państwa, koszt 2,5 roku programu 500+. To jest absolutne szaleństwo. Do tego dochodzi inflacja. Przypomnijmy, że dokładnie rok temu Jarosław Kaczyński powiedział, słusznie zupełnie zresztą, odpowiadając na pytania o zwiększanie programu 500+, że zwiększenie 500+ do 700+ jest niemożliwe, bo przyczyniłoby się do radykalnego wzrostu inflacji. I rzeczywiście tak jest, no ale teraz, kiedy jesteśmy w środku kryzysu inflacyjnego, to już nie przeszkadza, zwiększamy 500+ nie do 700+, ale nawet do 800+ i to być może jakoś magicznie miałoby tej inflacji nie powodować. Tu jeszcze taka wisienka na torcie. Poza tym wszystkim zwracam uwagę, że do tej pory koszt dystrybucji tego 500+, to znaczy pieniądze, które budżet płacił ZUS-owi za to, że rozdaje ten 500+, wynosił do tej pory 40 milionów złotych. Było to liczone tam jakimś promilem od tej kwoty 40 miliardów rozdawanych, wychodziło 40 milionów złotych. Teraz no, wydawałoby się, że skoro jest większe świadczenie do 800+, chociaż to więcej pracy przecież nie przysparza, prawda? To jest tylko zmiana cyferki w przelewie z 500 na 800. No ale skoro jest 800+, no to powiedzmy, że ten promil to będzie już 65 milionów. Otóż nie. Razem z tą ustawą zwiększa się finansowanie ZUS-u, żeby ten rozdawał te pieniądze do 98 milionów złotych. To kolejny koszt związany z tym wszystkim. A więc mamy rosnące zadłużenie, ogromne koszty obsługi tego zadłużenia, mamy kolejne stymulowanie ogromne inflacji, kolejne rozdawnictwo, co oczywiście prowadzi nas do katastrofy gospodarczej. I my mówimy, Jako jedyna siła polityczna sprzeciwiająca się temu szaleństwu związanemu z rozdawnictwem, my mówimy, że trzeba to zatrzymać. Oddaję głos przedstawicielowi Konfederacji z Lublina, panu Rafałowi Meklerowi.
Dzień dobry Państwu. Tak jak tutaj mówił mój przedmówca, 500+, 800+ nie jest absolutnie żadnym czynnikiem, środkiem, który ma wpłynąć w jakikolwiek sposób na demografię. Jest to najzwyczajniej w świecie taki socjalistyczny datek, taka łapówka, za którą wyborcy mają wybrać partię, która akurat dysponuje tym pieniądzem. Dlaczego nie jest to czynnik demograficzny? Liczby mówią same za siebie. Tylko w zeszłym roku, w roku 2022, urodziło się 305 tysięcy dzieci, przy czym zmarło 448 tysięcy Polaków. Wskaźnik dzietności to w tym momencie 1,26, czyli nawet nie mamy zastępowalności. Co ciekawe, do programu zostali włączeni także Ukraińcy. Państwo PiS zrównało prawa Polaków z prawami Ukraińców. Nadało im możliwość składania wniosków o 500+, co Ukraińcy tłumnie zrobili. W zeszłym tylko roku 700 tysięcy Ukraińców złożyło wniosek o 500+. Za to płacą wszyscy podatnicy. Proszę Państwa, skala nadużyć, jaka z tego tytułu wynikła, jest liczona w dziesiątkach tysięcy. W ZUS toczy bardzo wiele spraw, gdzie chce odzyskać pieniądze, które zostały wypłacone nienależnie, bo okazało się, że Ukraińcy przebywali jeden dzień w Polsce, przyjechali do nas, tylko złożyli wniosek, wrócili do siebie. To są setki milionów złotych. Setki milionów złotych, które zostały na Ukrainie. I państwo wszyscy za to zapłacimy. Proszę Państwa, my mówimy stop antysocjalnej, antygospodarczej polityce Prawa i Sprawiedliwości. To, co głosimy od zawsze, pokazuje, że Konfederacja jest jedyną siłą, która gwarantuje stabilną, bezpieczną politykę państwa polskiego. Stabilną politykę państwa polskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Jeszcze dodam jedną rzecz, że bo właśnie kolega, co swoją wypowiedział, przypomniał mi, że program 500+ był ogłaszany i ciągle się tak nazywa, takie było uzasadnienie tej pierwszej ustawy, że to jest program prorodzinny, prodemograficzny. Oczywiście my od początku, już jak był uchwalany, mówiliśmy, że to oczywiście nie może ten program wpłynąć skutecznie na powiększenie demografii i oczywiście mieliśmy rację. Więcej, mówiłem wtedy, że nikt normalny nie zdecyduje się na spłodzenie dziecka tylko po to, żeby dostać 500 zł miesięcznie. I rzeczywiście właśnie ta demografia na to wskazuje. Niestety zdarzają się w społeczeństwie ludzie nienormalni, Patologia, która rzeczywiście potrafi powołać nowe życie na świat po to, żeby dostać 500 złotych i później mamy takie problemy jak na przykład zamordowanie Kamilka przez ojczyma. Zwracam uwagę, że dzieci płodzone w tej patologicznej rodzinie zaczęły być płodzone właśnie po wprowadzeniu programu 500+. To jest program jako program demograficzny wręcz obrzydliwy, natomiast jako program socjalny bardzo szkodliwy. Czy są jakieś pytania? Wszystko jasne. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.